Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny haul, taki bardzo wiosenny, marki Sinsay, same pastelowe kolory. Ja lubię pastele, nawet się dzisiaj specjalnie przebrałam do nagrania, żeby mieć pastelową sukienkę i wpasować się troszeczkę w ten mój haul, bo nosiłam cały dzień biało-czarną, <laughs> także no troszeczkę takie oszustwo, ale chciałam tak się bardzo wiosennie poczuć do przy-, przed przymierzeniem jeszcze tych rzeczy. Tak jak mówiłam, lubię pastele, ale zazwyczaj jest to właśnie albo pastelowy niebieski, albo pastelowy taki róż, ale bardziej brudniejszy odcień. A tu mam wszystkie odcienie, e, takie pastelowe. W sumie prawie, że wszystkie. Wiadomo, że to są troszeczkę się jeszcze różnią. Niebieskiego nie mam. Chyba. Mam tylko niebie-, nie chyba. Mam tylko niebieską spódnicę. No ale i taką trochę brudniejszy niebieski, ale to no trudno. Mam też żółty. A żółty Wam powiem szczerze, taki jasny. To ja nosiłam ostatnio w podstawówce jako takie spodnie, spodnie miałam żółte. Jeszcze takie, czy to było początek gimnazjum? Nie, to była na pewno podstawówka. W gimnazjum zaczynałam wchodzić w fazę powoli, powoli takich czarnych ciuchów typo, tylko. Więc, więc nie, to musiała być podstawówka. Właśnie w identycznym kolorze, takim pastelowo-żółtym miałam spodnie. A od tego czasu tak, takiego pastelowego żółtego koloru szczerze mówiąc nie nosiłam. Wzięłam sobie ten sweterek tak z ciekawości. Najwyżej sobie będę go nosiła tylko po domu. Nawet nie wiem, jak się będę czuła w takim żółtym <laughs> kolorze, powiem Wam szczerze. Teraz sobie go razem przymierzymy i ocenimy. I ten sweterek brałam jeszcze w promocji, bo większość rzeczy chyba nie jest w promocji niestety. I on tak, cena, cena na metce to jest pięćdziesiąt złotych, a ja za niego zapłaciłam dwadzieścia, chyba jeden złoty czy dwadzieścia złotych, ileś tam groszy. Oczywiście wszystkie te numery katalogowe rzeczy, albo nawet chyba linki Wam poszukam, po prostu to wrzucę do opisu albo do pierwszego komentarza, ale na pewno będą, nie musicie spisywać z filmiku. To co? Mierzymy? Jeszcze podam Wam skład tego sweterka. Jest to siedemdziesiąt trzy procent akryl, dwadzieścia cztery procent poliester i trzy procent elastan. I teraz już naprawdę mierzymy. Użyłam go na tą sukienkę, którą mam na sobie, ale zaraz tutaj schowam tą górę. Będziemy udawać, że to jest założone na spódnicę. Także tak wygląda ten żółty sweterek. Powiem Wam, że jest mega, mega przyjemny, miły ten materiał. I chyba jednego sobie zostawię. Nie wiem wciąż, jak się czuję w tym kolorze żółtym. Takim jasno, jasno-żółtym. Dajcie mi znać koniecznie, bo naprawdę sama nie wiem. Ale jest naprawdę milutki. Naprawdę przyjemny ten materiał jest. Kolejna też żółta rzecz, jest to taka koszulka za dwa siedemdziesiąt dziewięć, bo ją brałam jeszcze jak ona była w promocji właśnie. Zdążyłam to zamówienie złożyć. I ona wcześniej to nawet już przez internet brałam, ale i tak ma nawet zwykłą cenówkę. I ona tu, tu jest cenówka pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a za nią właśnie dałam niecałe trzy złote, także zostawię ją sobie na pewno. Chociaż tak jak mówię, no tak się jeszcze zastanawiam nad tym kolorem, ale no wiecie, za trzy złote będę miała nawet do sprzątania jako taki t-shirt. Opłaca się zdecydowanie na takich wyprzedażach. Chyba t-shirtu Wam nie będę mierzyła, no bo wiadomo, jak on wygląda. No i też wiemy już, jak ja wyglądam żółtym, w sumie ja wiem. No, także mam już dwie takie jasno-jasno-żółte rzeczy, tak jak mówiłam, no nie miałam nawet, nie pamiętam, że miałam jakąś taką sukienkę z dzieciństwa żółtą, jak byłam taka mała, mała, czy na jakichś zdjęciach. Pamiętam, że zawsze jak byłam małym dzieckiem, to moja mama mówiła, że nie, żeby nie kupować żółtych ubrań na lato, bo podobno bardziej przyciągają jakieś owady. Nie wiem, na ile jest w tym prawdy, pewnie, pewnie coś jest, podejrzewam, ale tak, to pamiętam właśnie z dzieciństwa, a później już przestałam się interesować <laughs> żółtym kolorem. No nie wiem, myślę, że całkiem okej te rzeczy są. Kolejna rzecz jest to, że mówię, no nie będę tego mierzyła, bo chyba nie ma sensu. Kolejna rzecz jest to taka bluzeczka jasno-różowa. Tylko że nie jest to taki bardziej pudrowy, różowy, jaki ja z reguły sobie wybieram, tylko taki jasno-różowy, jaskrawo dosyć różowy, chłodno-różowy, typowo, chociaż nie, to nie jest taki jeszcze barbiowy różowy, bo tamten chyba powinien być troszkę ciemniejszy. Wzięłam sobie w rozmiarze X S i jest ok ten rozmiar tak na oko, bo też mam X S, która będzie chyba na mnie niestety za mała. I ta bluzka niestety nie była w promocji, kosztowała trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to taki, wiecie, prążkowany, cieniutki sweterek. Podoba mi się to, że ma taki kwadratowy dekolt, bo troszeczkę jest inny. Częściej są jakieś półokrągłe dekolty. I zaraz Wam oczywiście też podam skład i sobie przymierzymy. I chyba już ją przymierzę ze spódnicą, tą, którą tu mam, albo nie, spódnicę później przymierzę do takiej bluzki, do której myślałam, że to będzie pasowało jako, pasowało jako komplet, ale jest ten jednak nie dobrałam, wiecie co, kolorów. Na stronie mi się wydawało, że to są te same kolory, ale jednak mam chyba <laughs> złe ustawienie monitora, bo jednak nie są te same. I skład tej bluzeczki jest to siedemdziesiąt procent wiskoza i trzydzieści procent polamid. Zaraz ją sobie przymierzymy. I naprawdę ten sweterek jest taki przyjemny, aż nie mam ochoty go zdejmować, ze względu na to, jaki on jest milutki. Ale no zobaczymy tą bluzkę, bo też jestem jej ciekawa. Tak podejrzewam, że ją sobie zostawię, bo to jest taki kolor, w którym jednak czuję się jeszcze, o, czuję się na pewno w miarę okej. Bo tutaj z tym żółtym to mówię, <laughs> miałam wątpliwości. I tak wygląda ten różowy sweterek. Myślę, że całkiem fajnie sobie go zostawię. Rozmiar jest taki maksymalnie chyba zgodny z metką. Nie jest ani większy, ani mniejszy. Ma długie rękawy, także spokojnie osoby wyższe mogą go brać. Tak jak ja mam metr sześćdziesiąt, to dla mnie nawet nie jest za bardzo crop topem, chociaż to chyba miałby założenia crop top. Nawet nie, tak gdzieś do... Nie, nawet za pępek jest, także spokojnie dla wyższych osób już będzie typowo crop topem, ale ma długie rękawy, także super. I kolejna rzecz już jest ciemno-różowa, także ten sweterek polecam. Tak intensywnie różowa, to jest taki typowo barbiowo-różowy i to jest taki sam t-shirt jak ten, tylko że w takim ciemniejszo, ciemniej, ciemniejszo-różowym, chciałam powiedzieć, ciemniejszym różowym kolorze. I ten za różowy sobie policzyli drożej niż za <laughs> żółty, bo różowy kosztował cztery dziewiętnaście. Yy, Tak, ale cena jest ta sama na, na tym, na metce, na cenówce, też tej wyprzedażowej, ale to było brane przez internet i w internecie ten ciemnoróżowy był troszeczkę droższy, aczkolwiek no wiecie, one są naprawdę śmieszne ceny za bawełnianą koszulkę taką prostą, zwykłą. Myślę, że naprawdę się opłaca takie rzeczy brać na wyprzedażach, bo to zawsze jest, zawsze jest takie samo, tak? Nie wychodzi z mody. Naprawdę się opłaca. Pokażę Wam, jak wyglądam w tym ciemnoróżowym, takim ciemnoróżowym, jaskrawo-różowym kolorze. I tak wyglądam w tym różowym kolorze. Myślę, że całkiem ok, naprawdę te t-shirty opłaca się moim zdaniem kupić, zwłaszcza na wyprzedaży za takie grosze. Też się bardzo opłacało, bo to też akurat mam dwie rzeczy jeszcze kolejne z wyprzedaży. Jeden też taki t-shirt z motylkami i to jest taki mój, oba w sumie, to są takie moje różowe kolory, czyli takie bardziej zgaszone, brudne róże. I ten wzięłam sobie w rozmiarze X S i one kosztowały oba po trzy pięćdziesiąt dziewięć. Ten wzięłam X X S, nie wiem czy wejdę, tak żeby to dobrze wyglądało, zaraz sobie zobaczę. Bo już nie było niestety mojego rozmiaru, a chciałam wziąć, bo całkiem fajnie wygląda ten jasno-różowy taki, to jest troszeczkę taki cieplejszy róż, troszeczkę taki, wiecie, brudny, ale bardziej wpadający w ciepło. To jest taki typowo brudno-różowy. I to jest ten sam fason, który mam na sobie, więc chyba nie ma sensu mierzyć. Tylko sprawdzę, czy po prostu one są oba z bawełny, tak samo jak te, które mam teraz na sobie. Ten, który mam teraz na sobie. Mówię <laughs> tak w liczbie mnogiej, ze względu na też na ten żółty. To jest też bawełna, ten z motylkami. Bardzo ładnie on wygląda, te motylki takie dziewczęce mocno. Dziewczęce, ale nie takie, wiecie, za bardzo dziecinne. Myślę, że każdy spokojnie może założyć bluzkę z trzema motylkami. I ten jest również bawełniany w serduszka. Zobaczymy ten w serduszko, jestem ciekawa. A później już będzie sukienka. No i tak wygląda ta bluzka w serduszko. Ona chyba z założenia miała być troszeczkę bardziej, bardziej szeroka, troszeczkę szersza, bo jest na mnie ok, w rozmiarze, który jest na mnie jeden rozmiar mniejszy, ale spokojnie jednak można ryzykować i brać rozmiar mniejszy, jeżeli coś jest z założenia troszeczkę szersze, bo po prostu mam ją jako taką dopasowaną bluzkę i nie jest na zasadzie, wiecie, że za ciasna, że jest za ciasna, tylko po prostu no jest dopasowana i tyle. Także jest ok, można spokojnie brać rozmiar mniejszy moim zdaniem. Tej z motylkami miałam nie mierzyć, ale jednak stwierdziłam, że sobie założę, jak już wszystko mierzę i zobaczę, jest ok. I pokażę Wam tą sukienkę. Bardzo fajna, taki jasny, jasny fiolet. Właśnie jako dziecko miałam fazę, że bardzo, bardzo lubiłam jasno-fioletowy kolor. Wzięłam w rozmiarze S i żałuję, że nie wzięłam w rozmiarze M, bo o ile w biodrach to ja spokojnie wejdę, to tutaj mam wrażenie, że będzie troszeczkę za ciasna. W ramionach też, no nic, wzięłam taką, to ją przymierzę. Bardzo ładny kolor. No żałuję, że nie wzięłam M-ki. I ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest cena bez wyprzedaży, także naprawdę tanie są te sukienki.
No, żałuję, że nie wzięłam M-ki, no zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze Wam podam skład. Wydaje mi się, że te sukienki też, one też były na wyprzedaży w innych kolorach, na tej zimowej wyprzedaży. Bo ten sam fason, bo one są bawełniane i tak dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan. Mierzymy, ale to czuję, że powinnam wziąć jednak M-kę. Podejrzewam, że będę ją wymieniała, bo kolor, kolor tak mi się podoba, zaraz zobaczymy. I tak wygląda ta sukienka. Może tutaj być odpięta lub zapięta. Mi się bardziej chyba podoba w takiej wersji, z tej zapiętej. Ale no, zastanawiam się cały czas nad rozmiarem. Pokażę Wam jeszcze ją, o właśnie włosy. Z tyłu pokażę, tak wygląda. I sama nie wiem, szczerze mówiąc, czy ten, czy większy. Jednak wydawało mi się, że M K i też tak, no nie wiem, chyba jednak ją oddam do sklepu, bo troszeczkę jest ciasnawa. Powinnam chyba brać rozmiar większy tych sukienek. Zresztą one mają być w sumie dopasowane, no sama nie wiem, kolor mi się podoba, z rozmiarem, tak wiecie. I to mi się, w ogóle pokażę Wam już następną rzecz. Dajcie znać, czy Wam się podoba ta sukienka ogólnie, ten kolor, ten fason, czy rozmiar większy, nie wiem. Mam wrażenie, że jednak jest trochę tak, no nie wiem. I myślałam, właśnie następna rzecz, już przechodzę. Chcę chyba zawsze wszystko pokazać szybko, bo chcę też wszystko szybko przymierzyć, bo jestem ciekawa, bo nie mierzyłam tych rzeczy wcześniej. I to mi się wydawało na stronie, że są te same <laughs> kolory. Ale nie są. Nie wiem, jak ja mogłam myśleć, że to są te same kolory. W ogóle w ten top podejrzewam, że nie wejdę. Ewentualnie się tak wcisnę, wiecie, żeby Wam pokazać, ale no nie będzie dobrze wyglądało tak w pełni. I ta spódnica kosztowała trzydzieści złotych i to już było, była cena bez, bez żadnej wyprzedaży, także naprawdę tanie te spódnice są. I wzięłam X S, na dole ma takie fajne wykończenie. Zaraz ją sobie przymierzę. No, chciałam ją przymierzyć, już podam Wam jej skład. No w sumie jak ją przymierzę z tą bluzką, trudno. Nie pasuje do końca, ale powiedzmy, że pastele do siebie w miarę pasują. Ona jest podobny materiał co ta sukienka z wyglądu, no i ze składu też jest taki sam, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan. No i ta bluzeczka też jest właśnie, wzięłam X S, ale jednak powinnam wziąć S, bo ona jest mocno dopasowana. I ta bluzeczka kosztowała trzydzieści złotych również. I myślałam, że to jest ten sam kolor, tak mniej więcej. Będzie taki fajny zestaw. Nie jest. Ale są też, są też, y, inne bluzki właśnie w tym kolorze, ale w ten fason mi się bardziej podobał. To co, przymierzymy te rzeczy razem. I tak wyglądają te rzeczy i tak jak, y, spódnica mi się wydała, że będzie za mała, to jest ok i spokojnie ta X S ka jest odpowiadająca swojemu rozmiarowi. Nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że ona jest za mała, bo jest, jest ok po prostu, nic tutaj nawet bardziej, mam wrażenie, że nawet jest bardziej przyduża, bardzo elastyczny ten materiał jest po prostu, to chcę powiedzieć. Z tyłu taka, no wiecie, typowo dopasowana. Ten sweterek, bluzeczka są fajne, to jest taki crop top, ale też nie taki, wiecie, aż całkiem, tylko taki normalny crop top, jak jest spódnica troszeczkę wyższa, to wygląda to w miarę okej, ale jednak powinnam wziąć rozmiar większy, po prostu tutaj mi się na biuście rozchodzą te guziki, także jest, jest za mały ten rozmiar, ta X S ka na mnie. I kolejna powinna być ta sukienka, ale że mam spódnicę, to przymierzę sweterek. I tu Wam powiem, że nie wiem, nie wiem, czy sobie zostawię, bo nie, O ile na kimś mi się podoba, szczerze mówiąc, miętowy kolor, to ja nie przepadam za miętowym kolorem i nie wiem, zobaczę. Ale tak wzięłam, wiecie co, żeby przymierzyć, bo może, może się przekonam. Wiecie, jak to jest, czasami człowiek czegoś bardzo, bardzo nie lubi, nagle założy i stwierdza, nie, no fajnie, super, biorę, zostawiam sobie i tak dalej. Trzeba, myślę, że próbować jakieś takie rzeczy spoza takiej swojej strefy komfortu czasami, żeby się może przekonać. Jest to taki, właśnie chciałam powiedzieć najpierw cenę trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli taka typowa cena na sweterek z Sinsaya. On jest z takim, nie wiem, czy to już jest golf, półgolf bardziej. Też crop top, także zobaczymy. Mam nadzieję, że też to będzie taki, wiecie, znośnej długości ten crop top, nie całkiem krótki, także do dłuższej spódnicy z wyższym stanem powinien być ok. I podam Wam oczywiście też skład. Nie mam pojęcia, co to może być, ale jest bardzo przyjemny w dotyku, tak jak teraz go trzymam. Całkiem fajny i też wydaje mi się, że on nie będzie taki super cienki. Także na wiosnę taką chłodniejszą też będzie ok. Jest to siedemdziesiąt procent wiskoza i trzydzieści procent polamid. W dotyku mega przyjemny, zaraz sobie przymierzę i sobie ocenię, czy się <laughs> przekonuję do tego miętowego, czy dalej nie. No zobaczymy. I tak to wygląda. Troszeczkę jak nie ja się czuję w tym połączeniu, powiem Wam szczerze. Bardzo mi się podoba fason tego sweterka. Bardzo mi się podoba. Taki, taki prosty niby sweterek, ale fajnie tutaj dopasowany wszędzie, także fajnie to wygląda. Nie jest jakiś dekolt duży, także pomimo tego dopasowania i tego, że on jest krótki, nie wygląda jakoś tak nie bardzo na co dzień. Naprawdę fajny. Co do miętowego koloru nie wiem, nie wiem, nie wiem, zastanawiam się. Na pewno sobie jakiś kupię w innym kolorze i będę <laughs> nosiła ten sweterek. Co do mięty chyba się nie przekonam jednak mimo wszystko. Yy, tu co chciałam jeszcze powiedzieć, właśnie tak ściągam te rękawy, chcę o nich powiedzieć. Są bardzo długie te rękawy, także spokojnie dla wyższych osób też się nada ten sweterek. No i fajnie, bo często rzeczy są jakieś za krótkie, nawet na mój wzrost, także nie wiem, co wyższe osoby mają zrobić. I kolejna rzecz, już ostatnia, jest taka sukienka. Też wzięłam ją w rozmiarze X S i ta sukienka kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też jest takiego prążkowanego materiału, tyle że ona ma jeszcze takie, takie kropeczki oprócz tych prążków. Zaraz wam tutaj pokażę z bliska ten materiał. Powiem wam też tutaj ze skład, no jest taka bardziej midi. No i to jest, no to też to powiedziałam, że to jest pastelowy haul, ale to już nie jest taki typowy pastel. Pastel to jest taki błękitny, ale w takim troszeczkę bardziej brudnym kolorze, tak cały czas patrzę się na podgląd w tym miętowym i strasznie podoba mi się fason tego sweterka. Niby taki zwykły, zwykły, ale mi się wydaje, że fajny. Yy, zaraz wam podam też skład oczywiście tej sukieneczki, ale to już będzie chyba poliester, ona nie będzie bawełniana jak yy, te, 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 te prążkowane rzeczy z tego materiału. To jest troszeczkę inny, inny prążek, to będzie pewnie inny skład też. No i jest to trochę inny, ale też jest tutaj bawełna, sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent poliester, także przymierzę sobie tą sukienkę.
No ona jest taka troszkę dłuższa i, i to jest już taki kolor, który bardziej, do którego bardziej jestem przyzwyczajona, żeby nosić. I tak wygląda ta sukienka. Materiał w przeciwieństwie do tamtych rzeczy z prążkowanego materiału nie jest zupełnie elastyczny, także weźcie to pod uwagę. Raczej nie polecam brać rozmiaru mniejszej, tylko w zwykłym rozmiarze lub nawet rozmiar większy, jeżeli macie większy biust. Wygląda moim zdaniem fajnie, rękawy są takie dosyć krótkawe na mnie, także no niestety na wyższe osoby się zupełnie nie sprawdzi. Ogólnie kolor mi się podoba, tutaj te falbanki tak może powinny być troszkę dłuższe, ale chyba sobie ją jednak zostawię, bo to jest taki mój kolor, tutaj podoba mi się jak leży tutaj pod szyją, także moim zdaniem jest ok. I to całe moje zakupy. Dajcie znać, czy Wy lubicie pastelowe kolory, czy wszystkie, czy tak jak ja, tylko niektóre, a za niektórymi jednak nie przepadacie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!